Cześć kochani, dzięki y, mojemu rowerkowi elektrycznemu przejedziemy na drugą stronę Wisły, od, ze Żoliborza na drugą stronę. Po prawej stronie mamy ulicę, tramwaje, ale po lewej bardzo ładny widok. Naprawdę zachęcam. Tam już najbliższy most to już chyba tylko koło Nowego Dworu. No, Wisła wcale nie jest taka wysuszona. Subskrybujcie mój kanał i zachęcam do oglądania.